Krzysiek, porażką 1-2 zakończył się mecz z Górnikiem Łęczna. Czego tak naprawdę zabrakło w tym spotkaniu, bo mieliśmy kilka swoich okazji, żeby przynajmniej tego meczu nie przegrać.
Na pewno 10 minut, które Górnik strzelił nam te dwie bramki. Strzeliliśmy bramkę na 1-0 i zamiast gdzieś cierpliwie utrzymywać ten wynik, nie wiem, jakiś marazm się wkradł, dostaliśmy dwie sztuki, no i stało się. W drugiej połowie no, żeśmy atakowali, mieliśmy dużo sytuacji, no ale jak nie chce nic wpaść nawet z metra, no to jak mamy wygrać mecz, także musimy ciężko pracować i wierzyć dalej, że następne mecze będą wyglądały lepiej, a przede wszystkim będą punktowe.
Powiedz, co tam się wydarzyło przy tej bramce na 1-1, bo to był taki ostro bity rzut wolny, no i takie można było odnieść wrażenie, że jakbyś wpadł z tą piłką do bramki. Nie wiem, pytam się, bo tam było gęsto w naszej szesnastce.
To znaczy, no, piłka przeleciała koło muru i no, próbowałem bronić ten strzał, gdzieś tam obiła mi się o ręce, ale niestety niefartownie, bo chyba później jest coś o słupek i wpadła, także tyle mogę powiedzieć, bo na pewno muszę zobaczyć, przeanalizować i wtedy będę wiedział więcej, co mogłem lepiej zrobić.
Ten mecz to też taki przykład tego, że faktycznie z defensywą Cracovii, mimo tych dwóch straconych bramek, jest lepiej niż jeszcze w poprzedniej rundzie, ale cały czas narzekamy na ofensywę, bo sytuacja jak choćby ta Erika Jędryszka z doliczonego czasu gry, no to z kategorii takich, których no, facet grający zawodowo w piłkę nożną nie ma prawa nie trafić.
Wydaje mi się, że możemy tak mówić o każdej sytuacji, którą mieliśmy, bo mieliśmy ich dużo i nawet już jak bramkarz drużyny przeciwnych szczupakiem jakoś szedł, zamiast podciąć piłkę, to my walimy w niego, także tu musimy się uderzyć w piersi i gdzieś tam, wiadomo, no, popełniamy błędy w obronie, bo bezbłędnie się nie da zagrać meczu, ale mimo wszystko no, z przodu musimy więcej wykorzystywać tego, co mamy, a mamy bardzo dużo.
Przerwana seria remisów, ale chyba nie w taki sposób, jaki byśmy chcieli.
No na pewno. Jechaliśmy tutaj z nastawieniem po 3 punkty, tym bardziej po tym naszym pucharze nieszczęsnym, po tym wyniku. No ale no cóż, przegrywamy ten mecz i oby, nie wiem, to była jakaś nauczka na przyszłość, żebyśmy prowadząc na przykład zrobili coś więcej i nie tracili tak głupio bramek.
Jeszcze na koniec powiedz, ta ósemka odjeżdża od Cracovii, czy dalej jest jeszcze szansa? Jak to wygląda twoim zdaniem?
Na pewno odjeżdża nam, no, takimi wynikami jak dzisiaj to nam odjeżdża, ale wierzę w to, póki piłka w grze, wierzę w to bardzo, że przyjdzie taki moment, że zaczniemy wygrywać mecz za meczem i się zbliżymy do tych zespołów, które są przed nami.